Ticket jest. Ticket leży.
O kurwa, wysoko tam.
No to chodź tu ten, jak taka cwaniara jesteś. No. No tak. Wódz mieć blokada antykapciowa. Nie być pantofel więcej, wódz dziś grać nocka. Jedziemy.
Masz jakiś problem masz jeszcze?
No mam.
Jeszcze problem masz jakiś?
Teamwork.
Ja już mam. Ja już mam na Jerzego. Pa.
No i bana dostałem.
O kurde. Na razie frajerze. Co? Patryko.pl. O, to ten, co ma wolne dzisiaj.
Nie, nie, co ja patrzę.
Ja, a mógł wyjść. To nie musiało się skończyć aż tak źle.
Wchodzi?
Nie. Cofa na
Kwadrat jest.
Ej, nie, pod heaven nie mam, wiecie?
Jest kwadrat cały czas.
Możesz pod heaven złapać? Nie bardzo.
Drzwi jest, drzwi jest.
Ej, bije mnie z góry.
Biało miałem.
Kurwa mać! No co jest?
Nie.
Co my robimy, kurwa, że my tak giniemy w ten sposób? No co to?
Billing.
Stand down.
No kurwa, Cypher, pomóż!
You will not kill my ally.
Spike down B.
Nie możesz.
Ja go nie trzymam, on mnie trzyma.
Ej, nie da się tego złapać.
To puszczę. O.
Ja was wciągnę.
Dobrze, puścił mnie.
Nie.
Dobra.
Ja idę dalej. Ej, on mnie trzyma przez tego.
Co ty robisz, Damian?
No chuj mnie trzyma przez tego. No patrz. Puść mnie, kurwo.
Kurwa, puściło mi.
Nie hamuję.
Masi Kusia, patrz, patrz, patrz. Poszło, wyszło, poszło, wyszło.
Nie, wy jesteście upośledzeni.
Co jest? Lisi, co się stało? Czemu cofnęło nas?
Ewentualnie jak będę kiedyś w Warszawie i podjadę do Pawła, to może wtedy.
Urodzinki ma, tak.
Kto był? Nie, jak kurwa! Co?
Co?
No to jest jebana jest ta gra, kurwa.
Do ciebie? Nie, kurde, nie mam kurwa kul! On ma zero.
Widzisz to, Lusia? Jedziemy autem, widzisz?
Widzisz to?
Dabo.
Dawaj tych.
Ja pierdzielę, co jest? Gdzie ty jedziesz? A tam.
Dawaj, Piotrek, ty tutaj.
Jeden leży. Jedziesz.
16 tu jest.
Ja pierdzielę.
Jadę.
Leży jeden.
Tych dwóch jednym strzałem, co tu się dzieje?
Bez kewa. On podnosi. Przed hangar.
Widzę nogi.
Palił mnie.
Ja jestem na Feniksie już. Na dole jestem.
Bomby niebieską.
Chyba dwóch.
Zaczynamy, kurde.
No, dwóch tam biega? Okej.
O, na dole nic nie jest zbite, więc będzie słychać, jak są tam.
Dawaj, Pago.
Pod gniazdo mnie zabił. Jakim cudem?
Gniazdo wchodzi.
Nice. Trzeba.
Albo pana widzę. Ej, jakim cudem?
No. Idź coś z rampy na dół, co?
Wszedłem.
Co?
Trzeba.
Górę wychodzą.
Jeszcze przebój BS.
Krzesło i pod oknem leży, jeszcze jeden.
Pod oknem. Rucham go, ale nie zabijam! Kurwa! Jeszcze jeden!
Okno, AWP.
No gdzie jest kurwa reszta? Kurwy jebane! W tym w CT. Ja oni nic nie mówili do mnie. Gdzie tu jest jazd, panowie?
Na niebiesko.
Box dobra, słyszałem, tutaj, na niebiesko? Kurwa, gdzie na niebiesko ty gadasz? Pojebany jakiś jesteś.
A to on nie zjechał jeszcze?